Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć na przykład wyświetlenia swojego filmu na YouTube albo na przykład strony na swojej strony internetowej lub bloga, żeby nie kupować wyświetleń na Allegro czy coś takiego, jak to niektórzy robią. Można to zrobić za darmo. No i też można potem na przykład takie wyświetlenia sprzedawać i ludziom nabijać pod filmami wyświetlenia na Allegro, bo o ile wiem, takie wyświetlenia chodzą po 10-15 zł za 1000 wyświetleń. No, stronka, która będzie nam potrzebna, to HitLeap i stronka działa tak, że logujemy się tutaj, rejestrujemy, później wchodzimy tutaj w tą zakładkę, pobieramy program. Jest na Windowsa, jak i na Linuxa. Tutaj jest moje IP, ale to Wam pewno zakryję gdzieś. No jak nam się pobierze program, to go instalujemy na komputerze i możemy sobie tutaj dodać stronę internetową. To mogę sobie usunąć. Możemy sobie dodać swoją stronę internetową, jakikolwiek link, który ma się po prostu wyświetlić. Ja tutaj mam swoją stronę dodaną, jedną i jest, jak widzicie, tutaj 1231 wyświetleń na niej już zrobionych. Dobrym sposobem też jest tutaj wrzucanie linków referencyjnych, to może ktoś się zarejestruje akurat. Jak 1000 osób wyświetliło tą stronę, to znajdzie się ktoś, kto się zarejestruje z waszego linku. No i klikamy sobie dodaj nową stronę. Tutaj wklejamy link do tej strony. Możemy wybrać, ile chcemy dzienny limit wyświetleń. Od 100 do 10 tysięcy. Ja sobie mam ustawione na maksa, bo chcę, żeby jak najwięcej osób weszło na moją stronę. Tutaj nic nie możemy zmieniać, bo to jest od... Trzeba mieć konto premium, żeby to Sobie tutaj móc coś pozmieniać. I klikamy Submit, żeby dodać stronę. No ja tutaj nie dodałem żadnego linku, ale wy jak dodacie link, to wtedy wam się tutaj doda wam się coś takiego, tylko tu będzie liczba wyświetleń, czyli 0. No i co teraz? No tutaj mamy, że jest teraz włączone to, czyli że działa w programie. Jak sobie zatrzymamy, to ludzie nie będą wyświetlali już naszej strony. No i jak zacząć zdobywać te wyświetlenia? Włączamy program, który zainstalowaliśmy wcześniej i klikamy po prostu Start Earning Hits. Tutaj lecą sekundy i wyświetlają nam się różne strony, które właśnie też ludzie dodali sobie tutaj na przeglądarce. Tutaj dodali sobie i nasza strona się też innym wyświetla w tym okienku. Oczywiście nie musimy tego cały czas oglądać. Możemy to mieć na przykład na drugim ekranie, tak jak ja. Ja cały czas to mam na drugim ekranie lub zminimalizowane i też to działa i wyświetlenia się naliczają. Też mamy sobie poleconych swoich i dostajemy 10-25% zwrotu, 25% tak jakby zwrotu pieniędzy z jakichś ich tutaj rzeczy, które kupują z wyświetleń lub no też 20% zwrotu z tych tam paczek, które kupują i 10% wyświetleń, które zarobią oni na tym programie. Tak, także to by było na tyle. Zachęcam do pobrania programu. Tutaj akurat nie będę dodawał linku referencyjnego, bo chyba nie jest potrzebny. Tam zwykły tylko i skrócony jeszcze. Tak jak zawsze w opisie. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!